Witajcie, to znowu ja, Lelek, i zapraszam was już do swojego kolejnego Let's Playa. Dzisiaj przejdziemy przedostatnią misję w Norwegii.
Cel zasadniczy. Znaleźć drogę do doku okrętu podwodnego. Cel dodatkowy. Zdobyć niemieckie mundury dla pozostałych członków drużyny. Jest to jedna z baz dowodzenia niemieckiej floty podwodnej. W budynku panuje lekkie zamieszanie z powodu przygotowań do wejścia okrętu podwodnego w morze. Właśnie trwa przygotowanie dowództwa okrętu podwodnego w sali konferencyjnej. A w składach przygotowują protokoły wydania zaopatrzenia. Misja zaczyna się tutaj. Tylko dwaj z nas mają niemieckie mundury, więc musimy się rozdzielić. To jest najlepsze miejsce do zdobycia następnych dwóch mundurów. Możemy zacząć szukać wejścia do doku okrętu podwodnego. Uważajcie, wejście może być chronione systemem alarmowym sterowanym z biura dowódcy. Misja kończy się w chwili przeniknięcia do tunelu.
Dobra. No więc tak, tutaj no nie musimy w zasadzie brać nic więcej, nawet te, te granaty też już nam nie będą specjalnie potrzebne. Tylko standardowo karabin maszynowy, snajperka powinna wystarczyć. No tak, widzieliśmy krótki filmik z łodzią podwodną. Yy, I tak, yy, ja wam powiem, że tak, on niby tam mówi, żeby znowu wejść, yy, wejść po cichu, wziąć sobie te... Ja nawet jak szedłem tym z... No w, w mundurze niemieckim, czyli tymi dwoma, jedynką i dwójką, to i tak zaraz mnie rozpoznali i ten, także ja proponuję od razu po prostu yy, zabijać ich ze snajperki. To nie ma za dużo ludzi, za dużo, za dużo Niemców na zewnątrz, także... Yy, I zaraz zawołam resztę. I, i, i... Dobra, no to idziemy. Zapiszemy sobie.
Tu przy tym tu y, zdobycie tych mundurów nie jest konieczne. Nie trzeba ich, y, nie trzeba ich zdobywać, żeby przejść tą misję. Jak widzicie, mamy wyłączyć system alarmowy i znaleźć drogę do doku. Także to znalezienie tych mundurów nie jest, nie jest konieczne. Dobra, jednego zabiliśmy. Teraz załatwimy resztę, ale niech ci sobie tu zaczekają. A tak a propos tej poprzedniej misji, jeszcze co tam wysadzaliśmy tą fabrykę y, ciężkiej wody. Ja wam polecam taki film, jeśli kogoś to interesuje oczywiście, o ciężkiej wodzie. Bohaterowie Telemarku z roku osiemdziesiątego piątego. Naprawdę bardzo fajny film właśnie o, o tym, jak Niemcy robili, y, chcieli wyprodukować bombę atomową. Y, no ale to już wracamy do do do, do let's playa. Dobra. Tutaj po prawej stronie jest dwóch chyba i po lewej też jest dwóch. Z roku sześćdziesiątego piątego, przepraszam, nie osiemdziesiątego piątego. Eee, pomyliłem się. Tak, tu dopiero chyba jak, jak, jak nas zauważą, jak wywołamy no alarm, to dopiero wtedy ci Niemcy stąd wybiegną. To ja wezmę ci dwaj, co tam. O właśnie. Nie zdążyliśmy. Co jest? Dobra, to inaczej. Pobiegniemy tym tutaj. Wydaje mi się, że zawsze stąd wybiegało dwóch. Hmm. No nic, dobra. Tak, no jak ci nie wybiegli, nie wiem dlaczego. Może jeszcze wybiegną. To by było na razie tyle tu Niemców chyba na zewnątrz. Może dopiero jak się zbliżymy tutaj bardziej, to oni wtedy wybiegają, nie wiem. Tak. Dopiero jak się tam zbliżymy. Także ja sobie pójdę tędy.
O. Dobra. Załatwieni. Dobra, przybiegniemy sobie resztą. Resztą komandosów. Chodźcie.
Za mną!
Dobra, idziemy. A tak a propos tego filmu jeszcze. Zawsze właśnie jak grałem w tamtą misję, to mi się przypominał tamten film. Naprawdę ba- bardzo mi się spodobał. Hmm. Tu już chyba nie ma Niemców. Na zewnątrz. Kurde. Tu jest. A tak, bo tu jest chyba tylko jedyne wejście do tego bunkra. Teraz podniesiemy to. Tak, tu już nie ma żadnego wejścia. Dobra. Czyli tak, yy, przeładowujemy. Tutaj jest gdzieś, o, tu chyba będzie Niemiec. Tak, jak otworzymy, to wyjdzie stamtąd Niemiec. Zero. I stąd. Tutaj sobie staniemy. Dwójka. Niech ci zaczekają i teraz wejdziemy dwójką i... A nie, tu nie ma Niemca, zaraz. Pomyliło mi się to. Tu mamy broń jakąś. Zaraz. Tu jest sporo Niemców tych... Tych bunk. O właśnie. Jedynka. Kurczę, ale on ma cela. Dobra. Inaczej, zmienimy mu na snajperkę. Kurczę. Dwóch.
Poczekamy sobie tutaj. Tu mamy trochę, możemy sobie wziąć właśnie S T G czterdzieści cztery. No, mamy więcej naboi. Nie wiem, czy tutaj też coś, też coś jest, ale nie możemy wziąć. Mamy za, za duże obciążenie. Eee, dobra, po kolei. Tu jest przejście po prawej. I tu będzie właśnie, o, Niemiec. Dobra, tu widzicie, jest trochę tych skrzynek. Ale nie weźmiemy, mamy za dużo. Kurczę, no ale on ma cela. Zaczekamy sobie tu. Zmienimy broń. Dobra, niech stoi już tu. Czwórka. Właśnie tu chodzą, chodzą te patrole. Sprawdzimy sobie co tu. Tu są same te. Do tych w sumie nie musimy wchodzić, bo tu zawsze są yy, te działa, co tam były na zewnątrz i tam raczej nikogo nie ma. Tutaj, tu są na pewno jacyś Niemcy. Nie ma? Też nie ma. Kurczę. Zabił nas. No tu się właśnie tak kryją po... Nie to. Z tej strony. Dobra, załatwiliśmy go. Tu nikt nie idzie. Właśnie, tutaj są te patrole się zdarzają i... Trójka. Pobiegniemy sobie trójką, a zresztą jedynka też niech pobiegnie. Nie będziemy później marnować czasu, ty też chodź.
Dobra, pójdziemy sobie. Widzieliśmy tam jednego. No, udało się dwóch załatwić. Tu jest jeszcze jeden. Eee, mapa. Tutaj zobaczymy, co tu jest. Tu chyba nikogo nie ma. Właśnie, nikogo tu nie ma. Tutaj są te mundury. Jeszcze jeden Niemiec. I chyba też tu są jacyś Niemcy. Są? E, nie, nie ma. Tu są te mundury. Tu jest trójka. Trójka nie ma munduru. Klikamy U. Bierzemy mundur i o, przebieramy się. Pójdziemy sobie dalej. Tu mamy korytarz. Tam jest wyjście już na dół. Dobra, wejdziemy sobie teraz tu. Tu mamy dostęp do tych pomieszczeń. My przyszliśmy stąd. To weźmiemy tego czwórkę i sprawdzimy, co jest tutaj. Który to strzelał? Tutaj, tutaj, dobra. Idziemy. Idziemy tu. Tu nikogo nie ma. Tutaj możemy sprawdzić. Też mamy jakieś archiwum. Ale dobra, daruję sobie przeszukiwanie tych wszystkich pomieszczeń, bo to nie ma na to czasu, a nie o to chodzi. Przeszukać to wszystko sobie sami możecie, ewentualnie trzeba iść tutaj. <clears throat> Dobra. Eee, tutaj, w tą stronę, tak, tak, dobra. Idziemy.
Eee, tu musimy wejść do tego, tego, yy, no, jak tam. Wyłączyć ten system alarmowy. Mhm. Tak, tu mamy trzech Niemców. Tu trzeba... O właśnie, coś takiego. Tak, drugi. I jest tu jeszcze chyba jeden. Dwóch nawet. Dobra, załatwieni. Weźmiemy sobie trochę amunicji, bo tu już mieliśmy mało. Dobra. I tu będzie ten dowódca cały. Aha, właśnie. Tego dowódcy nie musimy chyba zabijać. Jeszcze raz spróbuję. O właśnie.
Jesteśmy alianckimi żołnierzami. Wyłącz alarm, albo będziemy musieli cię zabić.
Nie sprawię żadnych kłopotów, nie krzywdźcie mnie, już wyłączam!
O, widzieliście. Wykonano. Tak, bo jakbyśmy tu weszli po cichu, to można by było chyba y, go po prostu tylko nastraszyć i tyle. Dobra, teraz weźmiemy sobie y, ten ma mundur, ten też, ten, ten tylko czwórka, czwórka przebierze się. Tylko. Dobra, i możemy iść na dół. Jeszcze tylko sprawdzę, czy... Dobra, w prawo. Sprawdzę, czy tu nie ma żadnych Niemców. Co jest? Hmm. Czy tu musi być jakiś klucz do tych drzwi? Już nie pamiętam. Trójka, dwójka... Może jednak trzeba go zabić. Albo tu gdzieś jest po prostu jakiś klucz. Aha, tak, tu jest klucz. Trzeba go wziąć, żeby otworzyć tamte drzwi. Zapomniałem o tym. Dobra, idziemy.
Eee, idziemy tędy. No, wszystko się włączyło, ale nie wiem, może jakbyśmy go zabili, to by się nie włączył. Ale już, ale nie, nie wiem, nie jestem pewny, a już daruję sobie to, bo to... W sumie idziemy.
Za mną!
Wszyscy trzej. Właśnie. Tu, nie wiem, czy tu są jeszcze jacyś, czy to tyle. Kurde. O. Dobra, schodzimy na dół. Musimy wejść do tego tunelu i to będzie koniec tej misji. To jest to podziemne przejście do tej e, bazy łódź, łodzi podwodnej, do tego doku. No, w następnej misji będziemy musieli zniszczyć łódź podwodną. No i to było na tyle w tej misji, e, także do zobaczenia już w kolejnym Let's Playu. Do usłyszenia.